Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Moi kochani, witamy Was z naszego studia w Górce Klasztornej. Jest ze mną Przemek, wojownik Maryi z Bydgoszczy. Moi drodzy, 11 czerwca tutaj w Górce Klasztornej odbyło się wielkie, cudowne, wspaniałe spotkanie. Nawet nie spodziewaliśmy się, że tak dobrze wyjdzie. Spotkanie wojowników Maryi i diecezjalne spotkanie mężczyzn diecezji bydgoskiej. Przemku, jakie odczucia po spotkaniu? Bo z mojej strony i nas uczestników rzeczywiście no, przeżyliśmy takie mocne spotkanie z Maryją, ze Słowem, ale i z człowiekiem. Było gdzieś około 3 do może nawet 4 tysięcy wojowników Maryi, plus ci, którzy byli zainteresowani jako mężczyźni, ale no was, którzy organizowaliście to spotkanie.
No tak, było pięknie. Znaczy, ja mogę też powiedzieć o odczuciach innych braci tyle, co słyszałem, że bardzo dobrze tu się czuli. Ja myślę, że wiele serc wyjechało stąd przemienionych. Ja byłem tutaj gdzieś w tej organizacji, także dużo, dużo takich zadań biegania i jakby za mocno w tym nie uczestniczyłem duchowo.
Tych logistycznych takich, tego przygotowania całego.
Tak, ale muszę powiedzieć, że był taki jeden moment, pamiętam jak dziś, i to był piękny moment dla mnie, także Pan Bóg dla mnie też zostawił jakąś łaskę i to bardzo mocno w moim sercu. Kiedy podszedłem do jednego z naszych operatorów, gdzie ta kamera główna była usytuowana, i sobie tak usiadłem i zacząłem myśleć o tym wszystkim, gdzieś tam duchowo to wszystko rozważać. Dokładnie już nie pamiętam, co rozważałem. W każdym razie poleciały mi łzy. Poczułem taką głęboką miłość Pana Boga. I Jacek siedział obok i tak zauważył, mówi: Przemku, ty płaczesz? Ja mówię, nie, nie, spokojnie. Ale mówi, coś się stało? Ja mówię, nie, po prostu to miejsce i sytuacja. Nie? I to było takie dla mnie mocne przeżycie, kiedy Pan Bóg dotknął przez chwilę mojego serca. A to wystarczy. Jedna sekunda i człowiek już jest miękki, oddany cały Panu Bogu. I to było takie moje krótkie doświadczenie, ale też i wiele doświadczeń tu braci, którzy gdzieś tam jakieś mówili, jeden z braci mi opowiadał o tej cudownej wodzie, Byliśmy na obiedzie właśnie z liderami i widać było taką miłość i przejęcie, bo dla niego to było coś wspaniałego, że tu jest ta cudowna woda. Całą historię opowiadał, gdzie jeździ, że Pan Bóg go zaprasza, gdzie jest ta cudowna woda, on się obmywa, został uzdrowiony. Z wiarą też tak właśnie tą wodę i mówi, to jest kolejne miejsce i znowuż cudowna woda. I kiedy mi to mówił, łzy miał w oczach, dorosły facet, potężny też, a miał też łzy w oczach. I to jest piękne, jak Pan Bóg działa, dotyka ludzkich serc, jak Maryja dotyka ludzkich serc, w szczególności tych męskich, że tacy mężczyźni potrafią też płakać.
No rzeczywiście tak bardzo ładnie podsumował to wszystko biskup, który pokazał czy powiedział o tych cechach tego prawdziwego rycerza, co powinno nami kierować, jakie wartości powinniśmy mieć w sercu. Z jednej strony rzeczywiście siła i to takie bezpieczeństwo, które daje mężczyzna, ale też i ta wrażliwość, nie? Która pokazuje mnie, no, że jesteśmy ludźmi wrażliwymi, nie jesteśmy troglodytami za przeproszeniem, ale mamy w sercu coś bardzo, bardzo ważnego. Dlatego no, myślę, że to spotkanie należało do takich udanych, przynajmniej tutaj z naszej perspektywy Górki Klasztornej, sanktuarium naszego, sanktuarium maryjnego, pierwszego miejsca objawienia. Myślę, że Matka Boża jakoś tak chyba upomina się, żebyśmy bardziej czcili, żebyśmy bardziej tu przybywali, żebyśmy bardziej tutaj jakoś znaleźli to swoje miejsce. Jakie są wasze odczucia?
No moim pierwszym takim odczuciem to było, kiedy tu spałem. Nie wiem, która to była, miałem iść na adorację na trzecią. Co prawda późno poszliśmy spać, trochę zaspałem, ale na szczęście jeden z braci tam był, także mnie zastąpił. Byłem dopiero od czwartej. Ale kiedy się przebudziłem, niesamowity śpiew ptaków. No coś pięknego. Ja już myślałem, że jestem w raju. Piękna atmosfera, naprawdę miód dla uszu, śpiew tych ptaków i później to się powtarzało w ciągu dnia przed ołtarzem polowym, wśród tych drzew, wśród muzyki, gdzie ludzie byli, były przerwy właśnie i też muzyka była puszczana właśnie z adoracji medjugorskich. Naprawdę można było się poczuć jak w Medjugorje. Ja myślę, że nawet i mocniej.
Ja tak, bo tak niektórzy próbują zarzucić nam, że im więcej ludzi, tym gorzej. Ale mogę dać takie świadectwo rzeczywiście, że im więcej ludzi, tym te ptaki bardziej śpiewają, tym ta atmosfera, ona nie ginie, ona cały czas jest taka sama, właśnie taka bardzo uduchowiona. I no ja powiem tak, że no czujemy się jak w takim bezpiecznym domu u mamy. I jest tu coś takiego specyficznego, co zostało zorganizowane przez nią, przez Maryję, przez lata. A więc Ta modlitwa, 900, prawie 50 lat, uzdrowienia, cudowna woda i wiele innych tych rzeczy, których ludzie przyjeżdżając tutaj na przestrzeni tego długiego okresu doświadczali właśnie tego pokoju, duchowego, który jest dziś bardzo potrzebny. Pokój na miarę właśnie tego pokoju, o którym mówi Matka Boża w Medjugorje. I myślę, że to jest chyba ten aspekt taki.
No, dobrze, że właśnie ksiądz o tym wspomniał. Dzisiaj widzimy na ulicach naszych miast piękne billboardy, pokój, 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 Medjugorje.
Tak, tak.
I ja myślę, że ten pokój jest też i tu.
Tak.
To właśnie to było piękne, że tak samo jak jeździmy do Medjugorje, ja mam zawsze takie wrażenie, ale wielu ludzi też ma takie wrażenie, że tam czas się zatrzymuje. Spowalnia, każdy może się wyciszyć, wejść w tą adorację, wejść właśnie w adorację, rozmodlić się, wyciszyć, zostawić te wszystkie swoje problemy, rozważać to.
Czy, przerwę mi, ale czy w związku z tym, to może wejdziemy w ten drugi temat, czy są jakieś plany co do tego? Przeżyliśmy cudowne, wspaniałe spotkanie i rzeczywiście dużo wniosło w nasze serca i takiego uwielbienia i tego dziękczynienia. Dlatego myślę, no, jakieś plany na przyszłość, co jeszcze możemy zrobić.
No właśnie chcemy tutaj właśnie też i z księżmi stąd zrobić takie wieczory medjugorskiej, adoracji medjugorskiej u Pani Góreckiej. Mają się one odbywać w drugą sobotę miesiąca od mszy świętej 18:30, po mszy świętej wystawienie Najświętszego Sakramentu, modlitwa uwielbienia i zakończone apelem jasnogórskim o 21:00. Ja myślę, że to miejsce jest bardzo szczególne, bo to było czuć na tym spotkaniu, właśnie że tu też się czas zatrzymuje, że można wejść w głąb swojego serca i tam spotkać Pana Boga.
Że nie tylko ta modlitwa nasza, bo niektórzy to tak mają, że jeszcze muszę odmówić to, że muszę odmówić tamto, że jeszcze mam do odmówienia czy trzy różańce i litanie dwie i tak dalej i wtedy czuję się spełniony, że tak powiem, modlitewnie. Czy no, chcielibyśmy zaproponować właśnie tą modlitwę taką uwielbienia, tego słuchania, tego takiego, niech Matka Boża mówi do nas, niech przemawia również przez swojego Syna, niech Duch Święty stąpi i niech mówi indywidualnie do każdego serca.
Tak. Tak, bo tak naprawdę adoracja jest wejściem w ciszę. Jest nie tylko, często ludzie odmawiają różne formuły modlitw, które są bardzo dobre i potrzebne, ale w adoracji trzeba się zatrzymać.
Tak, one są potrzebne, tak.
Trzeba otworzyć swoje serce i wsłuchać się w to, co Pan Bóg chce powiedzieć do nas, co chce Duch Święty powiedzieć.
I to czasami jest trudne, żeby się wyciszyć, bo mnóstwo rzeczy z dnia przychodzi do głowy, rozproszenia i nie idzie. Ale tak jak mówi nasz ksiądz biskup Krzysztof Włodarczyk, jest to jak opalanie.
Tak.
Adoracja jest to też między innymi nie robieniem nic. Idziemy, siadamy przed Panem Jezusem i się opalamy Jego światłem, Jego miłością. Tak jak robimy to na słońcu, na plaży. Kładziemy się i opalamy. I nawet nie wiemy, że się opalamy, tak? I wychodzimy później opaleni. I to samo jest z adoracją.
I to chyba, bo to tak mi się kojarzy, taki musimy dać jeden z największych darów, których dzisiaj Pan Bóg chce od nas. To dar czasu. Ciągle nie mamy czasu. Ciągle nas coś goni. Cały czas musimy i mamy jeszcze coś do zrobienia. I chyba najtrudniejszym takim właśnie tym darem, czy największym, ale z drugiej strony od nas, to jest dar czasu. Nie mam czasu, dziś nie mogę przyjechać, bo mam zaplanowane to, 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 to czy tamto. To wszystko musi być w jakiś tam stopniu, ale ten czas, który dajemy na rekolekcję, na mszę świętą, na modlitwę, to jest czas taki błogosławiony, w którym Pan Bóg, że tak powiem, z doświadczenia wiem, że On go stukrotnie zwraca. To jest czas, który jest ci potrzebny właśnie na to, żeby Pan Bóg mógł do ciebie przemówić, żeby mógł ci dać.
Tak.
I to jest właśnie ten jeden z największych darów, który dajesz, dar czasu. Dlatego zachęcamy do modlitwy, do przybycia tutaj i do ofiary właśnie tego daru czasu. Nie było tych, którzy nie mieli czasu, bo
Tak. Ale księże, to też jest tak, jak powiedział, mnie kiedyś urzekło bardzo takie piękne słowa księdza Dominika, jak mieliśmy ogólnopolskie spotkanie w Bydgoszczy, że miłość to jest podarowanie czasu drugiemu człowiekowi. I tak samo jest z Chrystusem. Chrystus pozwoli przebić swoje serce na krzyżu z miłości, żeby miłość i miłosierdzie wylało się dla całej ludzkości.
ale my tę miłość właśnie chcemy w ten sposób dać. Dlatego myślę, że to taka zachęta, a też ten sposób właśnie tego wykonania.
Tak.
Medjugorje dzisiaj, można powiedzieć, wbiło się jakby w te wartości, które ludzie chcą usłyszeć, które chcą przeżyć. To są też nasze uczucia i odczucia, a więc ta pewnego rodzaju estetyka, w której Duch Święty przemawia. Właśnie ta ciche słowo, które dopływa. Kiedyś przeżywałem to jeszcze w TZ, kiedy można było odśpiewać czy śpiewać w tym duchu modlitewnym kanony TZ, kiedy można było słyszeć te krótkie te wezwania. Myślę, że tutaj na dzisiejsze czasy jest to też jakiś sposób tej cudownej, wspaniałej muzyki, która nas w sposób ukoi, uciszy i Pan Bóg będzie mógł przemawiać do nas swoimi słowami.
Tak. Dlatego my musimy teraz poświęcić czas Chrystusowi, właśnie na adoracji, zrezygnować czasami ze swoich ulubionych rzeczy, bo nikt tu nie mówi, żeby rezygnować z ofiary i potrzeby bycia z rodziną. To jest najważniejsze w powołaniu.
To jest najważniejsze. Tak.
Ale mamy też swoje jakieś tam rzeczy, które lubimy, z których możemy zrezygnować. Na przykład teraz były mecze piłki nożnej. Nie idź z kolegami na mecz, idź na adorację. Poświęć ten czas Chrystusowi. Także jest wiele rzeczy, w których możemy zrezygnować, żeby znaleźć ten czas dla Pana Boga. I to, co ksiądz powiedział, ja też wiem z swojego doświadczenia, kiedy ja znalazłem czas dla Pana Boga, akurat staram się chodzić w nocy na adorację, to tak naprawdę Pan Bóg znalazł czas dla mnie na wszystko inne, co potrzebuję. Dla rodziny, na swoje obowiązki. Także warto poświęcić czas Chrystusowi i On odwzajemnia to stukrotnie, żeby poświęcić właśnie ten czas na swoje obowiązki.
Dlatego, moi kochani, serdecznie Was zapraszamy do Górki Klasztornej w wieczory drugiej soboty miesiąca. Postaramy się to już jakoś ująć w naszym kalendarium, żeby były to stałe takie spotkania wieczory, nazwijmy to wieczory medjugorskie w sanktuarium maryjnym w Górce Klasztornej. Potrzebujemy ciszy, potrzebujemy miejsca, potrzebujemy modlitwy, potrzebujemy tej odskoczni, dlatego serdecznie Was wszystkich zachęcamy razem z wszystkimi wojownikami Maryi, nie tylko okręgu bydgoskiego, ale i całej Polski.
Tak jest, ale ja też chciałem się zwrócić do naszych braci wojowników z całej Polski. Bracia, jeżeli tylko możecie, przyjedźcie, byśmy wspólnie mogli modlić się i też dziękować za ten piękny czas, który mieliśmy 11 czerwca za naszego księdza biskupa, pierwszego wojownika Maryi. Byśmy w ten sposób właśnie podziękowali Panu Bogu za wiele łaski Matce Bożej, która tutaj objawiła nam właśnie w sobotę 11 czerwca.
Myślę, że nawet nie ma co komentować, ale to są fakty i za tymi faktami stoi Matka Boża. Myślę, że mniej ludzie, ale to jest dar łaski, który otrzymaliśmy również w naszej diecezji. Dlatego za te dary Panu Bogu dziękujemy i Matce Bożej, która była tutaj zawsze od 950 lat. Diecezji nie była, Matka Boża już była.
Tak jest.
Dlatego serdecznie Was wszystkich zapraszamy.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.